Kompania, baczność! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Na pas! Broń! Do salwy honorowej! Trzema! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg! Krok na wprost! Marsz! Na prawo! Patrz! Kompania, baczność! Kompania, spocz!
Szanowni Państwo, rozpoczynamy ceremonię składania kwiatów i zniczy w siedemdziesiątą dziewiątą rocznicę Mordu Katyńskiego. Jako pierwszy,
Kompania, baczność! Na prawo! Patrz!
jako pierwsza kwiaty i znicz składa delegacja Związków Kombatanckich i Stowarzyszeń Służb Mundurowych, Niezależny Związek Żołnierzy Armii Krajowej Koło w Elblągu, Oddział Związku Sybiraków w Elblągu, Związek Kombatantów R P i Byłych Więźniów Politycznych, Związek Korpusu Kombatantów Rzeczpospolitej Polskiej, Związek Inwalidów Wojennych R P, Stowarzyszenie Żołnierzy i Sympatyków szesnastej Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej, Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, Zarząd Rejonowy Związku Żołnierzy Wojska Polskiego oraz Stowarzyszenie Osób Represjonowanych z Powodów Politycznych w Elblągu. Kwiaty składa pani Elżbieta Gelert, posłanka na Sejm R P, wraz z panem Robertem Bilińskim, radnym powiatowym powiatu elbląskiego. Kwiaty składa pan Edward Piotrulewicz, wiceprezydent Elbląga.
Kwiaty składa pan Antoni Czyżyk, przewodniczący Rady Miejskiej w Elblągu. Kwiaty w imieniu konsula honorowego Republiki Mołdawii składa pani Agnieszka Szepeta. Kwiaty w imieniu wojewody warmińsko-mazurskiego składa pani Monika Kwiatkowska z delegatury Urzędu Wojewódzkiego w Elblągu. Kwiaty w imieniu marszałka województwa warmińsko-mazurskiego składa pan Zygmunt Kiersz, dyrektor gabinetu pana marszałka. Kwiaty składa pani Grażyna Kluge, wice, wiceprzewodnicząca Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Kwiaty składa delegacja przedstawicieli jednostek wojskowych stacjonujących w garnizonie Elbląg na czele z pułkownikiem Piotrem Cieślakiem, zastępcą dowódcy garnizonu Elbląg.
Kwiaty składa delegacja Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej. Kwiaty składa delegacja Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Kwiaty składa delegacja Klubu Radnych Komitetu Wyborczego Wyborców Witolda Wróblewskiego. Kwiaty w imieniu dowódcy czterdziestego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty w Braniewie składa zastępca dowódcy pan major Adam Książak. Kwiaty składają delegacje służb mundurowych Komendy Miejskiej Policji, Państwowej Straży Pożarnej, Straży Granicznej, Służby Celno-Skarbowej, Służby Więziennej. Kwiaty składa pan Grzegorz Adamowicz, przewodniczący Zarządu Regionu Elbląskiego N S Z Z Solidarność.
Kwiaty składa pan Kazimierz Stańczyk, wiceprezes zarządu Oddziału Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża. Kwiaty składa pani Anna Szczepańska, prezes Stowarzyszenia imienia generały, generała brygady Bolesława Nieczuja Ostrowskiego.
Czy zdjęcie? Zrobimy co ja robię.
Kwiaty składa delegacja Elbląskiego Klubu Gazety Polskiej imienia Romualda Traugutta.
Organizowany w czerwcu. Gazeta Polska tam się zbiera, ale co będzie na pewno jak będę, to zostawię.
Kwiaty składa delegacja Klubu Gazety Polskiej Elbląg dwa imienia Lecha Kaczyńskiego.
To nie jest ten problem.
Kwiaty składa delegacja Elbląskiego Stowarzyszenia Generałów i Oficerów Starszych Wojska Polskiego.
Dajesz mi widzę.
Kwiaty i znicze składają dzieci z przedszkola imienia Błogosławionej Franciszki Siedlickiej wraz ze swoimi opiekunami.
Wiemy.
Ale ja nie pamiętam,
Szanowni Państwo, na tym zakończyliśmy uroczystość uczczenia siedemdziesiątej dziewiątej rocznicy Mordu Katyńskiego. W imieniu pana Witolda Wróblewskiego, prezydenta Elbląga, pana Antoniego Czyżyka, przewodniczącego Rady Miejskiej oraz pana Czesława Żukowskiego, prezesa Elbląskiego Oddziału Związku Sybiraków, dziękuję wszystkim Państwu za udział w uroczystości.